Cześć, słuchajcie, przychodzę z zakupami. O, Asterka, główny nadzorca tutaj filmików. Trochę poszeleszczę. O, słuchajcie, kupiłam mężowi na wyjazd, na wylot na Maltę. Słuchajcie, tam schowałam jej zabawki i teraz jak ona wysoka, jak się tak zakokosi. Dobra, na Maltę plecak. Taki on zawsze ma nerkę na, na jakieś wycieczki. Nie mam nic tu dla ciebie, to jest plecak dla taty. No i kochany. No, nie mam nic. E, kupiłam plecak na Maltę, żeby miał po prostu, nie wiem, butlę, no bo do nerki butla z wodą się nie zmieści. Jakby szli na basen czy nad, e, nad jakąś wodę, no to muszą mieć, e, musiałby mieć ręcznik, kąpielówki i buty takie te wodne, no to do nerki to się wszystko nie zmieści, więc postanowiłam, że kupię mu po prostu plecak. Dwa razy pytałam, czy A cztery się mieści, bo takie małe są w tej samej cenie, a nawet droższe na wycieczki dla dzieci, a to musi być, wiecie, dla dorosłego faceta z napisem Adidas. Nie za duży, tutaj było dużo napisów, ale ja wybrałam ten najmniej kontrowersyjny. kontrowersyjny. Tu jest ta część z napisem jest kieszonką, e, taką małą, a tu jest ta duża taka, no wiadomo, szukam, żeby był z czarnym suwakiem, bo mój mąż tylko czarny kolor, ewentualnie granatowy, no ale tu wychodzi na to, że jest biały, nie szkodzi. O, cześć! Groszek masz? Będziemy się bawić zaraz? Także żegnam. A, nie, nie napisałam kwoty. Teraz tutaj Wam napiszę, jaka kwota. Co, kochane? Cześć, powiedz dzień dobry. I, i, i tak. Dzięki wielkie za uwagę. Do usłyszenia. Pa, pa.